Serwus, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym pokażę Wam, jak ułożyć kostkę cztery na cztery. Zatem bez zbędnego przedłużania przejdźmy już do układania.
Zombie Apocalypse.
No więc, poprosiliście mnie, a właściwie jeden z Was mnie poprosił, o tutorial do kostki cztery na cztery. Zatem najpierw parę słów o tym, czym ta kostka w ogóle <clears throat> jest. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jest to po prostu kostka o, jakby o jeden stopień trudniejsza od kostki trzy na trzy, ponieważ tutaj, jak widzimy, mamy po cztery elementy w każdej osi. To poniekąd jest prawda, ale jest parę sytuacji, w których mimo wszystko ta kostka od trójki się różni i to bardzo, bardzo znacząco. Przede wszystkim tym, że skoro w każdej osi mamy po cztery elementy, to znaczy, że nie ma tutaj stałego centra, czyli elementu, który co by nie było, zawsze będzie na swoim, na swoim miejscu. To jest tak jak trochę w trzy na trzy, gdy mamy krzyż i mamy tych parę elementów, które są jakby przytwierdzone, nie mogą występować inaczej. Tutaj mogą, dlatego bardzo łatwo można się mm, na przykład pomylić stronami ściany. No i też właśnie z tego faktu, że nie ma tutaj stałego środka, występują tak, tak zwane błędy parzystości, czyli, czyli inaczej po prostu parity. Są dwa. Yy, są dwa, tak? No i oczywiście ja wam pokażę, yy, jak je rozwiązać. A zatem od czego zaczynamy? Gdy mamy kostkę pomieszaną, zaczynamy od ułożenia tak zwanych tutaj centrów, czyli tych czterech środkowych elementów, tak jak tutaj. Jak widzicie, ja zaczynam na niebieskiej ścianie. Parę osób nie potrafi tego zrozumieć, bo sądzą, że powinno się wszystkie kostki jakby zaczynać od białej ściany. Dla mnie to nie jest prawda. Więc no, ogólnie zaczynajcie sobie od której ściany chcecie, to nijak nie wpływa na czas ani na skuteczność układania. Ja układam od niebieskiej. No, w pierwszego centra chyba nie wiem, czy muszę tłumaczyć, jak zrobić. Po prostu dopa- dopasowywujemy wszystkie elementy. To jest chyba takie, wydaje mi się, bardzo instynktowne. Nie jest chyba to trudno zrobić. Mam nadzieję, że każdy z Was będzie potrafił zrobić pierwszy jakby center. A jak nie, to tak naprawdę to jest trochę tak jak układanie pierwszej ściany w trójce, także każdy chyba to mniej więcej potrafi rozkminić. Co potem? Ja zawsze potem przechodzę do następnego centra. Tylko że tutaj pojawia się problem, ponieważ nie wiemy, jaki powinien być tutaj kolor. Tutaj przydaje się albo jakiś po, jakaś pomoc, na przykład w postaci innej kostki, Ułożonej oczywiście. Albo po prostu znajomość, pamiętanie tych kolorów. No ja wiem, że naprzeciwko niebieskiego jest zawsze zielony, ponieważ mógłbym tutaj wstawić na przykład żółty center, ale nie ułożę wtedy kostki, no bo żółty na, na zwykłej kostce nie jest naprzeciwko niebieskiego, więc ja muszę tutaj ułożyć mm, kolor zielony. Zatem tak, szukam koloru zielonego. Tutaj mam parę zielonych, to bardzo dobrze. Łapię sobie kostkę tak, żeby mieć ułożony center z boku, ponieważ będziemy operować na tej osi. W ten sposób nie zepsujemy tego centra. Przestawiamy sobie parę tak, żeby jej nie zepsuć, czyli wzdłuż osi. I szukamy teraz tak, mamy tu jeden zielony element, szukamy kolejnego, mamy element tutaj. Musimy połączyć go w dwójkę. No tak, pod, podstawmy sobie i zobaczmy, jak to wychodzi. Wychodzą nam takie dwa elementy naprzeciw siebie po skosie, nas to nie interesuje, więc wracamy. Obracamy ścianą o jeden, tak żeby zielony, yy, zielony center znalazł się tutaj. Podstawiamy z powrotem, no i mamy dwójkę. Wkładamy ją na tą, na tą jakby, yy, na tą ścianę, możemy ją sobie obrócić tak. Teraz wracamy do ułożenia yy, tego, gdzie niebieski mieliśmy na dole. Tutaj również robimy to w ten sposób. No i teraz tak, gdy wstawimy tą parę zielonych, po prostu zepsuje nam się niebieski center, a nam to się nie podoba. Więc co musimy zrobić? Wstawić zielony, zielony jakby tą parę zieloną, pojechać nią, jakby obrócić dwa razy, zrobić ruch U dwa, no i po prostu wrócić. Tak więc mamy zieloną parę wstawioną i niebieski center na miejscu. Teraz jak wstawić kolejną parę? Gdy mamy parę tak, ustawiamy sobie górną ścianę tak, aby te par, ta para z tą parą były jakby w jednej osi, na jednej, na jednej warstwie i robimy dokładnie to samo. Wstawiamy, nie martwimy się, że ta para odjechała do góry, obracamy, no i wracamy z powrotem. I to właściwie wszystko. Mamy dwa centry. Potem układamy kolejny center. Ja zawsze układam center biały. I biały będzie gdziekolwiek może być, tam gdzie mamy jakby najwięcej elementów. Możemy go sobie oczywiście zrobić. Tu mam dwa elementy, tu mam dwa elementy. No to łączę oczywiście w pary. Mam tutaj jeden element i tutaj, który po wstawieniu nam się bardzo ładnie w parę, bardzo ładnie utworzy nam parę, więc robimy tak i wracamy. W sumie na razie nie musimy wracać, bo ani tego, ani tego centra w ten sposób nie zepsujemy, ale ja zawsze wolę sobie wrócić. Nie wiem, jakoś to tak jest mi łatwiej.
Teraz jak połączyć dwa kolejne? No po prostu podstawiamy i możemy dać ją na tą ścianę i wrócić. Wtedy będziemy mieli tu parę i tu parę, ale możemy to zrobić łatwiej, czyli po prostu podstawić, od razu dać ją na tą ścianę i wrócić. Mamy w ten sposób ułożony kolejny trzeci center. Teraz tak, teraz nie radzę układać centra naprzeciwko siebie. Lepiej obrócić, który jest jakby naprzeciwko białego. Lepiej jakby najpierw ułożyć center, który jest po tej stronie lub po tej stronie, tylko że tutaj już trzeba, no oczywiście uważać, bo gdy ja na przykład będę chciał, naprzeciwko białego jest żółty, no to tutaj mogę sobie ułożyć pomarańczowy. Gdy ja będę chciał ułożyć sobie center pomarańczowy, potem naprzeciwko czerwony i żółty, no to niby wszystko, wszystko jest w porządku, niby wszystko działa, ale widzimy, że na ułożonej kostce mamy tak, tutaj niebieską ścianę, tu białą ścianę, a tu czerwoną. Czyli coś zrobiłem źle. Zatem wróćmy sobie do sytuacji, gdzie mieliśmy tylko trzy centry. Mamy niebieski, biały i zielony. A zatem tutaj musi być oczywiście para, para, center czerwony. Jeżeli nie, nie jesteście w stanie jeszcze zapamiętać, jak to zrobić, gdzie powinny być jakie centry, radzę sobie wziąć róg niebieski i biały i wstawić go po prostu tak jak w trzy na trzy na miejsce tam, gdzie powinien być. Widzimy, że tu powinien być czerwony. Ja w sumie długi czas tak robiłem, więc, więc polecam takie rozwiązanie. Teraz już to umiem, no ale wiadomo, na początku każdy się musi nauczyć. Zatem zróbmy sobie center czwarty, czyli kolor czerwony. Mamy tutaj element i tutaj element, bardzo ładnie połączą nam się one w parę. Zostawiamy, wracamy, teraz już musimy wracać, ponieważ jak nie wrócimy, biały center nam się rozleci, a tego nie chcemy. Tutaj mamy mm, dwa jakby elementy naprzeciwko siebie. Możemy to zrobić w taki sposób, że jakby jednym podjeżdżamy do góry, zamieniamy jego, jakby jego położenie na niższe, no i wracamy, mamy bardzo ładną parę. Możemy ją wstawić tutaj. Takim samym sposobem, tylko teraz jakby jedziemy o dwa, czyli ustawiamy obie pary w jednej osi. No i podjeżdżamy do góry, obracamy i wracamy. Teraz zostały nam ostatnie dwa centry. Chciałem, żeby, to znaczy hmm, można po białym ułożyć center żółty, który jest naprzeciwko niego, ale lepiej jest zostawić sobie dwa nieułożone centry obok siebie. Zaraz wam pokażę czemu. Ponieważ gdy mamy coś takiego, łatwiej jest nam jakby zobaczyć, którego elementu brakuje, tak mi się wydaje. No i można to robić w ten sposób, że łączymy w pary, zaraz pokażę wam jeszcze inny sposób. Teraz jak? Wybieramy sobie jedną parę, tutaj mamy dwie pary, jedną i drugą. Wybieramy sobie jedną którą będziemy jakby podjeżdżać do góry i ustawiamy ten element tak, aby połączył się z tym. Czyli gdy podjedziemy sobie do góry, jak widzicie, ten element połączył nam się w parę, obracamy ją sobie i wracamy, mamy wszystkie centry gotowe. Ale można to zrobić inaczej. Gdy brakuje nam jednego elementu, można po prostu ten wstawić tu i zrobić taki jakby mini algorytm, czyli jedziemy tą prawą stroną w dół, zmieniamy położenie, tą stroną w dół. Pokażę to jeszcze raz na jakby z literkami. I tutaj wprowadzam nowe oznaczenie, gdy w kostce trzy na trzy mamy R, L, U, D i F, B yy, notację. Mam nadzieję, że każdy to zna. Tak tutaj, aby jakby mm, zaznaczyć ruch dwoma warstwami, oznacza się to literką małą, czyli na przykład małe r to jest ruch taki, mały r prim to jest ruch taki, małe r dwa to jest taki, no i wiadomo, i reszta wszystko jest tak samo, tylko to, że jeżeli jest jakby mała literka, to znaczy, że ruch jest podwójny. A zatem jak zrobić to, co przed chwilą pokazałem? Ustawiamy jakby dwa elementy, które mają się zamienić w takim samym miejscu, czyli tutaj jest w prawym górnym rogu i tu jest w prawym górnym rogu. I robimy algorytm. Małe r', f', małe l, f, małe r, f' i małe l'. Jak widzicie, wszystkie centry nam się ułożyły. I z pierwszego etapu to by było w sumie tyle. Jeżeli nie jesteśmy jeszcze pewni, czy dobrze zrobiliśmy centry, możemy to sobie jeszcze raz sprawdzić. Czyli niebieski u góry, biały, czerwony, żółty, pomarańczowy i zielony. Wszystko się zgadza. Możemy przejść do kolejnego etapu. Kolejnym etapem w układaniu kostce, kostki cztery na cztery będzie dopasowanie krawędzi, ponieważ bez krawędzi nie ułożymy kostki. A tutaj, jak widzicie, każda krawędź składa się z dwóch elementów. To może być problem, ale gdy wiecie, jak to zrobić, no to to już nie jest problem, no jakby oczywiste, nie? Więc tak, no niestety trzeba, hmm, trzeba to umieć, przynajmniej w tej podstawowej metodzie. Nie wiem jak w innych, bo tak naprawdę nie znam żadnych innych metod, ale mi ta spokojnie wystarcza. Weźmy sobie, ja zaczynam zawsze od krawędzi, od ułożenia wszystkich czterech krawędzi niebieskich, potem lecę już tak, jak mi się ułożą. Więc zacznijmy sobie od niebiesko-czerwonej. Mamy ją Tutaj szukamy kolejnego elementu niebiesko-czerwonego, jest tu. Musimy teraz dopasować to tak, aby oba te elementy znalazły się na dwóch przeciwnych krawędziach. Czyli możemy obrócić to w ten sposób, no i mamy, yy, mamy jakby to, co chcieliśmy, czyli niebiesko-czerwony element tu i tu. Ważne, aby elementy te były po przekątnej, czyli jeżeli ten jest tu, ten tutaj, jeżeli ten byłby tu, to ten dolny musiałby być tu. Ważne też, aby jeżeli tu w elemencie, który nas interesuje, mamy kolor niebieski, tu powinniśmy mieć czerwony, czy jakikolwiek inny, który akurat układamy. Dlaczego? Ponieważ gdy zrobimy coś takiego, krawędź nam się od razu ułoży i nie będzie trzeba ich potem permutować. Nie wiem nawet, czy w szóst- czy w czwórce jest coś takiego jak permutowanie krawędzi, chyba nawet nie. Więc no, chyba nawet nie można zrobić tego tak, aby... Nie, nie można. Więc tak, krawędzie po skosie. Teraz co robimy? Robimy znowu algorytm, algorytm drugi. Musimy jakby połączyć dwie te krawędzie, czyli robimy algorytm małe r', F, L', F' i małe r. Jak widzicie, krawędź nam się ułożyła, centry pozostały nienaruszone, więc wszystko się zgadza. Szukamy kolejnej, kolejnej krawędzi. Ja mam tu niebiesko-pomarańczowy i tutaj też mam niebiesko-pomarańczowy, więc podstawię to sobie. Jak widzicie, tymi warstwami można bez problemu operować, ponieważ one w żaden sposób nie wpływają na centry i to nas bardzo cieszy. Teraz tak, znowu mamy niebiesko-pomarańczowy po przekątnej. No więc możemy układać, tylko ważna rada, jeżeli robimy coś takiego, ważne, aby tu nie znajdowała się krawędź ułożona. Dlaczego? Ponieważ gdy zrobimy algorytm, to ta niebieska krawędź, niebiesko-czerwona właściwie, nam się rozpadnie. A nam przecież nie o to chodzi. Zatem musimy, gdy robimy z tym ustawieniem, że u góry element jest po prawej, na dole element jest po lewej, tutaj krawędź musi być pomieszana. Zatem robimy znowu ten algorytm, ponieważ mamy niebiesko-pomarańczowy tu i tu, czyli robimy małe r', małe r', dobrze, F, L', F' i małe r. Centry są ułożone, mamy drugą krawędź. Szukamy kolejnej. Mamy tutaj niebiesko-biały i tutaj mamy niebiesko-biały. Teraz, jak widzicie, e, sytuacja jest trochę inna, ponieważ tu mamy element po lewej, tu mamy element po prawej. To będzie nowy algorytm.
I teraz ważne jest, gdy mamy takie ustawienie, jednak w ten sposób, tym razem, ważne jest, aby tutaj była krawędź ułożona. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Nie ułożona, właśnie. Tutaj musi być krawędź pomieszana. Nie może być tak, ponieważ, o właśnie, biało-zielona nam się sama ułożyła. Nie może być tak, ponieważ ta krawędź nam się zniszczy. Tu musi być jakby no krawędź nieułożona. I robimy mm, algorytm. Małe l, F, L prim, F prim i małe r. Yy, przepraszam, małe r prim. O. Jak widzicie, mamy tutaj wszystko ułożone i została nam ostatnia niebieska krawędź, niebiesko-żółta. Ta jest tutaj. Możemy to zrobić w bardzo prosty sposób, czyli musimy ją wstawić tu, czyli robimy tak, ale widzimy, że coś nam się nie zgadza, ponieważ obie są w tej samej, obie o jakby oba elementy są w tej samej krawędzi. Można to zrobić w bardzo prosty sposób. Odjeżdżamy nim, obracamy kostkę, dajemy ten element na dół i jedziemy tu. Teraz mamy dobrze znaną nam sytuację, niebiesko-żółty tutaj i tu. Robimy algorytm. Małe r', F, L', F' i małe r. Jak widzicie, kolejna krawędź jest ułożona. Teraz jedziemy po prostu ze wszystkimi, które pozostały. Patrzę, co tutaj mam w pobliżu. Mam biało-czerwony tu i tu. Robimy, mm, robimy algorytm, ale pamiętamy, żeby usunąć stąd, stąd krawędź mm, ułożoną. Podstawiamy tutaj jakąś pomieszaną. I robimy znowu algorytm małe r', F, L', F' i małe r. Teraz no jedziemy dalej. Zobaczmy, co mamy tutaj ciekawego dalej. Mamy tutaj na przykład zielono-czerwony i zielono-czerwony. Jednak pamiętamy, aby stąd usunąć krawędź ułożoną. Podstawiamy tutaj pomieszaną i robimy znowu ten sam algorytm. Małe r', F, L', F' i małe r. Szukamy dalej. Mamy tutaj pomarańczowo-biały i pomarańczowo-biały. Możemy przejść do układania krawędzi, ale pamiętamy, aby tym razem stąd usunąć krawędź ułożoną, podstawiając tu krawędź nieułożoną. Czyli robimy tak. Małe L, F, L', F' i małe r'. I teraz zostały nam Mm. Teraz zostały nam cztery krawędzie. Mamy tutaj zielono-pomarańczowy i tu zielono-pomarańczowy, czyli robimy, jednak jest to mm, sytuacja tak, gdy tu jest element po lewej, czyli tutaj musimy podstawić krawędź nieułożoną. A zatem robimy to samo co przed chwilą, małe l, f, L', F' i małe r'. Jedziemy dalej, została nam, zostało nam trzy krawędzie. Tak jest, mamy tutaj żółto-zielony i tu żółto-zielony. Podstawiamy tu krawędź pomieszaną i robimy algorytm małe l, f, L', F' i małe r'. I teraz ułożyły nam się wszystkie krawędzie, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ może zostać nam sytuacja, gdy mamy dwie, jakby no widzicie, pomieszane krawędzie. Tylko dwie zamienione krawędzie, cała reszta jest ułożona. No i tutaj pojawia się problem, ponieważ nie ma, nie ma jakby pomieszanej krawędzi do podstawienia. Zawsze Wam powtarzałem, że gdy ustawiamy, układamy krawędź, to musimy podstawić w różne miejsca jakąś krawędź jakby pomieszaną, żeby nie zepsuć krawędzi ułożonej. A tu w przypadku, gdy zostały nam dwie takie krawędzie, no jakby nie ma takiej możliwości. Więc co musimy zrobić? Tym razem ustawiamy kostkę nie tak, aby te elementy były na przeciwnych osiach, tylko właśnie na tych samych. Jak widzimy, tu mamy żółto-czerwony i tu żółto-czerwony, czerwono-biały i czerwono-biały. Co robimy teraz? Algorytm trzeci. Czyli ustawiamy kostkę w ten sposób, aby obie te krawędzie pomieszane były jakby po naszej prawej stronie. I robimy algorytm małe d', R, U, R', F, R', F', R i małe d. Jak widzicie, krawędź żółto-czerwona i czerwono-biała nam się ułożyła, zatem możemy przejść do etapu kolejnego, czyli układanie cztery na cztery tak jak trzy na trzy. Tutaj nie będę się za wiele rozwodził, ponieważ jak widzicie zamieniło nam się to po prostu w kostkę trzy na trzy zwykłą. Układamy to dokładnie tak jak zwykłą trzy na trzy, tylko to oczywiście traktujemy jako no jakby jeden element. A zatem układamy pierwszą ścianę normalnie. Teraz wstawianie drugiej warstwy możemy robić jak chcemy, możemy to nawet robić Friedrichem, aczkolwiek na początku nie polecam. Układamy po prostu drugą warstwę tak jak w zwykłej trzy na trzy.
Dochodzimy do momentu, gdy mamy już prawie wszystko ułożone, jakby no obie warstwy, i zostaje nam coś takiego. Teraz na zwykłej trzy na trzy zrobilibyśmy oczywiście układanie krzyża. Tyle, że mamy tutaj coś niepokojącego, bo mamy kropkę i tylko jedną krawędź. Mam nadzieję, że wiemy, co to oznacza. Kolejny algorytm, ponieważ to właśnie jest jeden z możliwych błędów parzystości. Co musimy tutaj zrobić? Ustawiamy kostkę byle jak, chyba. Ważne, aby ta ściana była u góry. I zrobić algorytm. Jest to najdłuższy algorytm w tej kostce i jest to najdłuższy algorytm chyba, jaki widziałem w życiu. No i na początku wydaje się trochę skomplikowany, ale można to ogarnąć. Tak więc bez problemu sobie poradzicie. Jak wygląda algorytm? Wygląda on mniej więcej tak. Małe R dwa, B dwa, U dwa, małe L, U dwa, małe R', U dwa, małe R, U dwa, F dwa, małe R, F dwa, małe L', B dwa i małe R dwa. Jak widzicie, ułożyło nam się coś takiego, czyli to, co już znamy, ponieważ tak możemy już robić krzyż. Pokażę Wam, jak można robić ten algorytm, gdy już się go nauczy. Wykonałem ten algorytm, który przed chwilą Wam pokazywałem i to jest właśnie też druga sytuacja, gdy mamy ułożony jakby cały krzyż tylko bez jednego ramienia, wtedy robimy dokładnie to samo, czyli ten algorytm. Układa nam się coś takiego, potem układamy to tak jak zwykły krzyż na trzy na trzy, czyli jak widzicie mamy krzyżyk i teraz permutujemy sobie krzyż, nawet nie musimy, mamy wszystko. Przechodzimy do ułożenia rogów, tak jak w zwykłej trzy na trzy. I tu pojawia nam się kolejny problem, czyli jak widzicie jeden róg ułożony oraz drugi róg ułożony, a tu dwa rogi źle. Tego na kostce trzy na trzy nie mamy. I tutaj niestety musimy zastosować kolejny, ostatni już algorytm, ponieważ jest to drugie z możliwych parity. A zatem ustawiamy złe rogi po prawej stronie i robimy algorytm małe R dwa, R dwa, U dwa, małe R dwa, R dwa, małe U dwa, małe R dwa, R dwa i małe U dwa. Jak widzicie, zamieniły nam się te krawędzie ze sobą, a zatem musimy jeszcze raz spermutować krzyż, a w naszym przypadku po raz pierwszy.
Robimy to dowolną metodą, ja pokazałem przykładową, taką jak chcecie, taką układajcie. Patrzymy teraz, mamy jeden róg na swoim miejscu, trzy pozostałe na złych, czyli bardzo dobrze. Wstawiamy rogi na swoje miejsca i no, obracamy je jakimkolwiek sposobem, jak wam jest wygodnie, jak chcecie. To nie ma absolutnie znaczenia, ponieważ kostka cztery na cztery jest ułożona. A zatem to by było wszystko. Myślę, że wyczerpałem temat. No i oczywiście widzu, który poprosił mnie o ten tutorial, daj znać, czy się przydało, bo wiem, że pisałeś, że szukałeś jakby innych tutoriali na YouTubie, ale ci nie podpasowały, więc mam nadzieję, że udało mi się spełnić twoją prośbę i że ten tutorial ci pomógł. W tym odcinku było, byłoby to na wszystko i do zobaczenia jutro, ponieważ daliście mi znać, jedna osoba, że chcecie daily. No więc zrobię to daily, bo i tak miałem to w planach. Więc do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, cześć!